Wróciliśmy na Swoboda 59, żeby zobaczyć, co tu się zmieniło, bo Straż Miejska tu nie chce interweniować. Ku naszej radości zobaczyliśmy, że jednak coś się dzieje. Bo patrzcie, jest samochód ZDM-u, który być może tu śledzi, co się dzieje. Jednak ta nasza działalność ma jakiś sens. Wszystkie samochody, które tu parkują, parkują nielegalnie, to oznakowanie tam to też jest nielegalne, ani z technicznego, ani z prawnego punktu widzenia. Chodnik jest zniszczony, nikt nie reaguje, Straż Miejska mówi, że oni nie wiedzą, o co chodzi, nie znają się na tym i nie chcą nic robić. Tym bardziej bulwersujące, że tutaj mieści się to słynne okno życia. Jeśli nie chcesz dzieciaka, to nie zabijaj. Tu możesz przyprowadzić, zadzwonić, przynieść incognito, nikt cię nie będzie za to ścigał. No i to jest bardzo dobra inicjatywa. Tutaj sobie pozałatwiali miejsca do parkowania. Oczywiście to całe oznakowanie jest o kandypę roszach, niezgodne z przepisami, bo sobie pewnie dyrekcja załatwiła. I tym optymistycznym albo pesymistycznym akcentem będziemy się zwijali, mając nadzieję, że jeżeli tu jest wizyta ZDM-u, to nie przyjechali tu na lemoniadę, tylko się temu tematowi przynajmniej przyjrzą. Rozwiązanie jest proste. Trzeba tutaj doprowadzić do porządku ten chodnik, samochody won. Nie może być tak, żeby samochody tu parkowały, a ludzie popierniczali po. I tak, taka wisienka na torcie, patrzcie, tam napisali wjazd, a jakaś istota, jakaś menda. Patrzcie, to na tych pseudoznakach nawet nie ma tych naklejek. Prowizorka. Dziękuję.